Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz. To jest kolejny odcinek z Hearthstone'a. Tym razem nagrywamy go na live'ie, więc może być trochę dziwnie, bo już mnie rozśmieszają na czacie. Zajebiście, dzięki. Eee, dzisiaj przedstawię wam opcję w Hearthstone, która nazywa się Areny, czyli składanie talii z randomowych kart, które dostajemy. Eee, jest to taki rodzaj małego turnieju. Gramy tą arenę, znaczy tak, najpierw składamy sobie talię i gramy tą arenę do dziewięciu wygranych albo do trzech przegranych. Za chwilę, momencik, wyłączę sobie czat, bo mnie denerwują. Okej, jesteśmy już z powrotem. Gramy do dziewięciu wygranych albo do trzech przegranych, po czym dostajemy jakąś nagrodę. Im więcej gier uda nam się wygrać, tym ta nagroda oczywiście jest lepsza. Dzisiaj pokażę wam, jak to wygląda i mam nadzieję, że rozegramy jeszcze jakąś grę. Ogólnie wstęp na areny kosztuje albo dwa dolary, albo sto pięćdziesiąt golda. dwa dolary to jest niedużo, myślę, tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Natomiast sto pięćdziesiąt golda na chwilę obecną to jest cały dzień farmienia, więc to już jest sporo. Ale możemy przy dziewięciu wygranych wygrywamy około dwieście golda, więc nam się nawet zwraca i możemy od razu iść na następną. Okej, płacimy za wstęp. Jezu, udało się kupić. Pierwszą rzeczą, którą mamy do wyboru, to są to bohaterowie. Są oni zawsze losowi, możemy sobie wybrać jednego z trzech. My wybierzemy sobie tak, Hunterem już grałem, Priesta albo Szamana. Z racji tego, że słyszałem, że pasywka szamana jest O P, to weźmiemy sobie wspomnianego szamana, tak mi się wydaje. Przywołujemy za dwa losowy totem, dosyć przydatne. Okej. I tutaj trzydzieści razy powtarzamy taki schemat, dostajemy trzy losowe karty. I z tych trzech kart wybieramy jeden, a złożymy deck trzydziestokartowy. W tym przypadku mamy tak, miniona za dwa, który pod koniec tury daje plus jeden ataku jakiemuś naszemu minionowi. Gościa za cztery, trzy na pięć, kiedykolwiek kastujemy spell, kładziemy yy, stworka jeden na jeden oraz kiedykolwiek kastujemy spell, dobieramy kartę. Mi się najbardziej podoba aukcjoner, więc sobie go weźmiemy. A tutaj mamy misiaczków troszkę tańszych. Za dwa, dwa, jeden Silence a Minion, całkiem spoko. Albo gościu z tauntem. Kolesie z tauntem ogólnie w tym trybie są dosyć mocni, więc ja sobie wezmę tego z tauntem. Tauntem, Boże. Okej. Mm, tutaj mamy tak. Koleś za jeden, dwa, jeden ma szarżę, kiedy mamy broń. A, raczej nie. Kiedykolwiek zagrywamy kartę z overloadem, dostaje plus jeden, plus jeden. Nie jest to najgorsze. Overload to taka umiejętność na niektórych kartach. Pewnie jakaś będzie po drodze, więc wam pokażę. A tutaj mamy za pięć, cztery na pięć i przywraca, znaczy leczy dwa życia ze wszystkich przyjaznych charakterów. No weźmiemy sobie może tego elementala.
Kolejna porcja erek. Tutaj macie te gemy na środku, to jest Rarity Card, to są erki, czy tam rary. Ten jest całkiem mocny. Za trzy, dwa, dwa, trzy i za każdym razem, kiedy minion umiera, dostaje on jeden ataku. Nieważne, czy minion jest nasz, czy, czy nie nasz. O, więc jak wymieniamy się minionami, to znaczy wymieniamy, atakujemy jakiegoś innego miniona przeciwnika, obydwa umierają, to on dostanie plus dwa do ataku. Ten jest za pięć, cztery, cztery z tauntem i ma Death Rattle, czyli ta umiejętność się aktywuje w momencie, kiedy, yy, kiedy on umiera. I zadaje on wtedy dwa damage'u wszystkim charakterom. Całkiem, całkiem spoko. Z tym, że my mamy totemy, więc możemy sobie własne totemy tym, mm, tym Death Rattle zabijać. A tutaj co jest? Whenever a character is healed, gain one attack. Kiedykolwiek jakiegoś i kogoś leczymy, zyskujemy jeden do ataku. A ja wezmę sobie tego gula. Mm. Tutaj mamy Earth Shock. Za jeden silencuje miniona, czyli usuwa wszystkie e, umiejętności, tak jak na przykład tutaj dobieranie karty, czy e, to z tym plus jeden plus jeden, czy tam ten atak. I jeden damage zadaje, całkiem spoko. Tu jest za cztery, dwa, cztery dobieramy karty, też ok. A tu jest za cztery, dwa na siedem, nie robi nic. Weźmiemy sobie może tego Earth Shocka. Ok, dalej mamy mm, za trzy, cztery na dwa stealth. Stealth sprawia, że nie można tej kreatury zaatakować ani użyć na niej żadnego spela, dopóki ona czegoś nie zrobi, więc jest całkiem spoko. O, tutaj jest właśnie ten overload. Jeżeli użyję tego, to zapłacę tylko jeden surowiec, ale w następnej turze będę miał dwa mniej na starcie. Czyli jak na przykład wrzucę to w pierwszej turze, to w drugiej będę miał zero surowców. Tak działa overload. I zadaje to dwa damage'u do dwóch losowych minionów. Albo Archmage'a, który daje spell powera. Nie, ten, ten, ten lightning jest spoko, więc to weźmiemy sobie. O, tutaj mamy za jeden, dwa na jeden szamana, czy tam doktora, który Battlecry to jest umiejętność, która aktywuje się, jak kiedy zagrywamy tą kartę i ona wchodzi do gry. Która, i on leczy nam dwa, dwa obrażenia. Ten leczy cztery, jest trochę droższy. Natomiast ten daje minionom plus trzy do ataku w tej turze. Za pięć. Biorąc pod uwagę, że nasza pasywka to stawianie totemów, które również mogą atakować, to Bloodlust jest całkiem, całkiem spoko wyborem. Tu mamy tego, już mieliśmy dwa dwa taunt. Ten jest za trzy trzy. Spoko statystyki nawet. I ma Enrage, czyli jeżeli dostanie jakiś damage, ale mniejszy niż trzy, czyli na przykład jeden, to dostanie Wind Fury, czyli może dwa razy atakować i plus jeden do ataku.
Mm, weźmiemy sobie tego Worgena. <clears throat> Okej. Za trzy, dwa, cztery spell power jeden, czyli zwiększa damage naszych spelli. Lecząca babka oraz trzy, trzy, jeden charge. On to tak szybko ginie. Więc nie bardzo. Weźmiemy sobie tego ze spell powerem. Ci goście ze spell powerem, gdzie on jest? Ten bardzo fajnie łączy się z tą błyskawicą, bo wtedy ta błyskawica zadaje, tak mi się przynajmniej wydaje, trzy obrażenia do dwóch targetów. Okej. Tu mamy Azure Drake'a za pięć, cztery, cztery. Ma spell power jeden i dobiera kartę, kiedy wchodzi do gry. Całkiem spoko. Tutaj mamy znowu tego gula. A tutaj mamy pierwszy minion, którego zagrywamy w danej turze, kosztuje dwa mniej. Ciężki wybór. Wezmę tego Drake'a. Tak mi się wydaje. O, kolejne rarowe karty. Za cztery, jeden na jeden Battle Cry dostaje plus jeden plus jeden za każdą kartę w twojej ręce. Całkiem przyjemne. Tutaj za jeden, dwa, jeden, jak zagrywamy sekret, to dostaje plus jeden plus jeden. A tutaj za trzy, dwa, dwa i każdy gracz dobiera po dwie karty. Bez sensu. Weźmiemy sobie tego Drake'a. Wind Fury. Dost-, dajmy minionowi Wind Fury, to jest to, że dwa razy atakuje w jednej turze. Najlepszy drop za cztery, jeżeli chodzi o kolesi z tauntem. Jeden chyba z najlepszych w ogóle w grze. I tutaj mamy coś takiego. Hm. Wezmę tego Shieldmastera chyba. Mamy już dwanaście kart, zostało jeszcze osiemnaście do wyboru. Um, Earthshock jest spoko. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Może tego Archmage'a albo weźmiemy sobie tego Worgena. Tutaj jest to z overloadem, ale nie mamy jakoś specjalnego. O! Jest ten, błyskawica. To na pewno bierzemy błyskawicę. Tu jest tygrysek za pięć pięć stealth. Całkiem przyjazny. Ten mag, którego już mamy. Weźmiemy tego tygrysa. On jest ok. Frost Shock zadaje jeden damage'u do yy, wskazanego celu i go zamraża. Też całkiem spoko karta. O, weźmiemy tego Frost Shocka. Zawsze mamy tam jakieś spell powery, totemy też mogą być ze spell powerem z pasywki, więc powinno to się fajnie łączyć. Za pięć, trzy na sześć taunt. Nie głupie. Murloka nie. Albo totem za dwa many zero na trzy i miniony obok mają plus dwa do ataku. Wziąłbym tego, tego z tauntem, bo mam strasznie mało kreatur, znaczy kart o koszcie sześć, siedem, takich większych. Tutaj mamy jakiegoś takiego tauntera pięć, pięć, cztery. Babkę, która smoka przywołuje. I coś, i tauntera z bronią. Weźmiemy sobie tego.
E, ten jest całkiem fajny. Daje naszym innym minionom plus jeden plus jeden. Patrząc na totemy, bardzo przydatna zdolność. Ten zyskuje atak za, e, równy atakowi naszej broni. Nie mamy broni, więc weźmiemy sobie tego. Przydałyby się jakieś dropy za dwa, bo też ich zbyt wiele nie ma. Za jeden jest sporo, za trzy jest sporo, ale za dwa nie ma nic praktycznie. Chociaż z drugiej strony za dwa mamy tę pasywkę, więc może być. <clears throat> Ten odpada. To jest całkiem niezłe. Jeżeli mamy jakieś fajne kreatury na ręce, zagrywamy tego i na starcie on się podmienia z jedną z kreatur z naszej ręki. Więc możemy na przykład w czwartej turze wystawić yy, tego Stormwind Championa. Weźmiemy sobie tego bota. Tutaj mamy drugiego Bloodlusta. Przygarniemy, przygarniemy. Za trzy, trzy, trzy Taunt. Bardzo fajna kreatura. Tutaj mamy za jeden trzy damage'u i Overload jeden, albo Divine Shield. Weźmiemy tego. <clears throat> Tutaj mamy Pandarenów, którzy wracają na ręce nasze kreatury. Niespecjalnie nam to potrzebne. I Raid Leadera, który daje naszym innym minionom plus jeden do ataku. Bierzemy. Bardzo chętnie. Za jeden zero cztery Taunt. Średni, ale nie ma nic innego. Zostały jeszcze sześć kart do wzięcia. Tutaj jest ten ilość kart, jakby ktoś nie zauważył. Za jeden dwa na jeden stealth. Taki sam. <clears throat> Weźmiemy tego za dwa. Jak on dostanie jeden damage'u, to będzie miał pięć ataku, więc całkiem spoko. Tutaj mamy kolejne rary. Za jeden dwa na jeden. Na końcu twojej tury dajesz innemu randomowego, randomowemu, znaczy innemu losowemu przyjaznemu minionowi plus jeden do życia. Nie. Ten, jeżeli ma przeciwnik cztery lub więcej minionów, przejmujemy kontrolę, a tutaj na końcu tury dobieramy kartę. Zdecydowanie ten totem. Kolejne erki. Lava Burst. Zadaje pięć damage'u, overload dwa. Yy... Ten jest fajny. Za dwa many trzy na dwa i kiedykolwiek przywołujemy miniona, zadaje jeden damage do losowego przeciwnika. Patrząc na pasywkę, myślę, że będzie dobrym wyborem. Tutaj mamy... Weźmiemy sobie małpę z tauntem. Tutaj mamy znowu erki. Boże, ile tych erek tutaj jest? Strasznie dużo. Znowu ten totem z dobieraniem kart, jakiś tam z murlokami. <clears throat> O, to jest bardzo fajne. Za cztery, trzy na trzy i kiedy wchodzi do gry, daje kreaturom po boku plus jeden, plus jeden i tauta. Taunta. Bierzemy na pewno. <clears throat> O, patrzcie. Znowu erki i znowu zajebiste.
Weźmę znowu tego Defendera. Ok. I teraz nasza talia. trzydzieści, z trzydziestu kart się ona składa. I teraz mamy tutaj taki licznik wygranych. Jeżeli on dojdzie do dziewięciu, to po prostu otwieramy nagrodę najwyższego stopnia, czyli tam dwieście golda, około stu tych niebieskich miksturek do craftingu oraz paczkę kart. Mm, ale jeżeli trzy razy przegramy, to odpadamy z tego turnieju i odbieramy niższą nagrodę. Więc gramy albo do dziewięciu wygranych, albo do trzech przegranych. Mm, no i myślę, że spróbujemy sobie coś zagrać. Miejmy nadzieję, że uda nam się wygrać wszystkie dziewięć walk i przegrać zero. Mało prawdopodobne, ale nadzieję no zawsze można mieć. Szukamy jakiegoś oponenta godnego naszych umiejętności. Swoją drogą ten licznik, który tutaj jest... Yy, co się stało? Okej, dobra. Myślałem, że mi się gra zbugowała czy coś. Ale wszystko działa. I must protect the wild. Okej, możemy mieć taką rękę. Same tanie karty na start bardzo dobre. Zresztą w naszym deku nie ma zbyt wielu drogich kart. Też trzeba to o tym pamiętać. Zobaczymy, co on tutaj zrobi. To nam zadaje jeden damage i frizuje, a to zadaje dwa do losowych i ma overloada. Ok. P, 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 P. Hmm, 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 hmm. Zrobimy sobie może tak. Przywołamy od razu w pierwszej turze totem. Zobaczymy, co nam da. Spell Power plus jeden, czyli teraz te karty zadaje, zadają jeden damage więcej. To zadaje trzy do dwóch kreatur, a to zadaje dwa. Bardzo fajnie. Zobaczmy, co się dalej stanie. Nasz przeciwnik użył pasywki, zaatakuje nasz totemik. Biedny totemik. Okej, dobraliśmy jakiegoś tam gościa. Możemy sobie od razu stworzyć drugi totem. Akurat bardzo dobrze nam siadło. Ten totem ma taunta, więc jeżeli on użyje pasywki i będzie chciał zaatakować, to najpierw musi w tego. Nas, na, nasz poprzedni totemik przeżyje. Like it. Ok, zobaczmy, co, co misiaczek zrobi. Użyje pasywki. No, zyskuje co prawda armor, ale to tam mniejszy problem. <clears throat> Totem przeżył. My dobieramy aukcjonera, ale to później. Zagramy sobie może... Czy potrzebny nam jest ten totem w tym momencie? Myślę, że tak. Znaczy może nie do końca potrzebny, ale na pewno się przyda. Nabierzemy sobie kartę na końcu tury. Earthshocka, nice.
Zobaczmy, jaki będzie jego ruch. W tej turze możemy zagrać Shieldmastera, co spokojnie nas ochroni przed jego pasywką. Czy tam w sumie to nie jest pasywka, tylko Hero Power. Ciągle mnie się to myli. Eee, możemy zagrać Shieldmastera, możemy też zagrać to, silensować tą oto panią, żeby nie robiła nam brzydkich, małych impów. Lub zagrać tego i poczekać, co się stanie w następnej turze. Myślę, że to nie jest najgorsza opcja. Dostajemy kolejnego miniona, całkiem fajnie. Teraz rzucimy Bloodlusta i go zabijemy. No nie, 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 nie zabijemy. Znaczy nie rzucimy prawdopodobnie, bo zrobimy coś innego, ale przekonamy się, co on ma w planach. Albo i się nie przekonamy. Może się przywitamy. Co on, co, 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 co? Co ty umiesz? Halo? Ej, nie mogę sobie go... Za pięć, cztery, cztery charge, ok. Okidoki. Tutaj mamy jakiegoś misiaczka z tauntem. Mm, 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 mm. Mamy niebywałą okazję zabić wszystko, co ma na stole. Nie byłoby to złe. Zrobimy sobie może tak. Zabijemy go. Tutaj zabijemy dwie pozostałe kreatury. Umrą na śmierć. Oraz dodamy do naszej armii może totemik? Albo nie. Gościa z tauntem, żeby chronił nasz totem przed pasywką druida. Przyszedł kolejny taunter. W tej turze niestety dostaniemy tylko chyba cztery surowce, bo tam był overload dwa. Ale myślę, że będzie spoko. Eee, dwa cztery do nothing. Może być. Zaatakujesz? Nie. Miło z twojej strony. Okej.
Przyzwiemy totem, zobaczymy, co nam tutaj ciekawego wpadnie. Searing Totem, jeden jeden nic nie robi. Zagramy sobie tego misia.
Shall not pass.
Mm, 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 mm. <clears throat> Czy ja chcę to zagrać? dwa, trzy, trzy. Nie, skończymy turę. Kart póki co nam nie brakuje. Spokojnie można Bloodlusta rzucać i jakieś damage próbować zrobić. O, on też w sumie ma osiem kart. Atakujesz? Czy nie atakujesz? What to do? Dobre pytanie, misiu. Zaatakował, spoko.
Someone call for the doctor.
Tego nie było w planach. pięć damage'u i dobiera kartę. Może być niespecjalnie mi to jakoś przeszkadza. O, to akurat jest całkiem, całkiem mocne w tym momencie. Albo i nie. A, czy my tutaj mamy coś fajnego? W sumie mogę po prostu ich pozabijać. Zobaczymy, jaki to tam nam wpadnie. Leczący. No. Nie brzmi źle. Natomiast oni i tak zginą. Raczej. Znaczy on zginie. Może go zaatakują w końcu. Hmm. Zabić go jeszcze nie mogę. Tego jestem pewien na sto procent. Używanie tego mija się trochę z celem.
There is little time.
A boże, już się czas skończył. Dobra, masz. Zagramy sobie tego, który za każdym razem, kiedy zagrywamy spell, dobieramy kartę. Znaczy akurat spelle to mamy dwa na ręce. O, jest ten bocik fajny. Uleczyliśmy się jeszcze z jednego z totemów. Za ile ja mogę teraz zaatakować? piętnaście, dziewiętnaście, minus trzy, szesnaście. Okej. pięć damage'u, spoks. Lubię, jak tak przeciwnik marnuje karty bez sensu na mnie. O, patrzcie, dostałem gościa, który zwiększa mój atak, a czy atak moich kreatur o jeden. I życie. To bijemy.
Podejrzewam, że to się dla mnie skończy jakoś dosyć tragicznie. Bo nie wierzę, żeby on na ręce totalnie nic nie miał. Ile ja mam kart? Raz, dwa, trzy, pięć, chyba dziewięć. Ogólnie jest limit kart na ręce. Jak macie dziesięć, to po prostu jedenasta znika. Zamiast się dobrać. Moja armia totemów daje radę. Z tego co widzę. Jak teraz... No, jak teraz nic nie zrobi, to go zabiję w następnej. Zagram Murloka. Powiększę Murloka. To jest duży Murlok. Okej. Zadam mu pięć damage'a. Okej. I zabiję. Odważne. Moje kreatury nagle stały się trochę groźniejsze, misiaczku.
Protect the minion with taunt.
Eee, dobra. O tym fakcie może zapomniałem. Może nawet na pewno. O. Chwilę, ile on ma? dwadzieścia cztery, siedemnaście. Dobra, chyba go zabiję. Chyba tak, publika skanduje. Więcej, więcej, more damage. Dobra. O, wylewelowaliśmy od razu szamana na drugi level, nice. I dostaliśmy Bloodlustę. Spoko. Okej, tak wyglądają te areny. A przede mną jeszcze co najmniej trzy pasjonujące mecze. Jeżeli przegram wszystkie trzy, to odpadnę. Jeżeli nie przegram żadnego, no to do dziewięciu wygranych będę grał. Zobaczymy. Może jeszcze nagram końcówkę, jak będę miał na przykład osiem wygranych albo dwie przegrane. Zobaczę, jak tam pójdzie. Zresztą jest druga w nocy, więc różnie to może być. A póki co dziękuję wam za uwagę. To jest Hearthstone tryb aren. Albo areny w Hearthstone'ie, coś w tym stylu. Dzięki wielkie i zapraszam na kanał oraz na inne filmiki mojego pięknego autorstwa. A ja uciekam na czat na Twitchu, popatrzę, co tam ciekawego pisali ludzie. Na razie, hej!